Ja tu jestem tu prawdziwym talentem i zobaczycie to na dzisiejszym odcinku.
Powiem tak, gdyby zamiast Udena grał Grypcio w SC, to by mieli playoffy.
To wytniemy.
<laughs> Nie.
<laughs>
Siemano.
Gdzie gramy? Supporta.
Supporta, supporta.
Supporta gramy? Jestem naprawdę bardzo dobry.
Marcin, ty nawet ligi szkolnej kurwa w liceum nie wygrałeś.
Akurat wygrałem. Zająłem pierwsze miejsce zawsze, gdy uczestniczyłem w takowej.
Tak?
A ty co, tym z muzyką kurwa grasz w tę grę?
No i klasa. No, znaczy nie ligi, kurwa, swoją.
Czemu?
Siwki kurwa Love Sousa.
Aha. A czy dlatego przegrywacie?
Trochę tak.
A, no to wszystko jasne. Patrz, jeszcze mi szuka, dlatego tak <laughs> jestem w Challengerze.
Ja pierdolę. Pokaż, pokaż jaką rangą.
W Challengerze jestem. <laughs> No Challenger.
No dobra.
Może platyna. <laughs> To skautujemy przeciwników? Jacy są?
Nie! Ważne jak ty performujesz.
A co ja mam grać z Dravenem? Co się lubi grać z Dravenem? Ja bym zagrał jakiegoś, wiesz...
No Nautilusika, nie?
A Nautilusika dobrze kombinujesz, a może jakiegoś Thresha?
Treszyk też. No.
Tak? Teraz jest dobry, nie?
Teraz jest kurwa gitem w chuj.
Jak złapię za jajco, to nie puszczę.
O nie, Drewna zajebali.
Nie, a w Dravena dobra, jak zajebali Dravena, to co grać w Dravena?
Kurwa.
Aszka jest dobra w Dravena.
Albo karma, o kurwa ty, bo tu Signature się pojawi.
Nie! Dobra, jak jest Singed, to nowy odcinek.
Jo.
Jak będzie Singed, to nowy odcinek. Ty, Karthus. A Karthus chyba dobry jest, nie?
Nie, nie bierz Brama. Poczekaj, okej.
Kalista w Dravena.
Jakąś bitę musisz wziąć, jak chcesz już kontestować, jakiś no, co chcesz.
Trash?
Jak chcesz Thresha, to zagraj Threshem.
Ale on jest... No nie, ale ty musisz mi powiedzieć, co jest dobre.
No nie, no Thresh, no Pantheon nie.
Pantheon? Leona?
Weź sobie Nautilus, Nautilus jest prosty.
Ale co ty myślisz, że ja nie potrafię grać Thrashem?
No to poka Thresha.
<laughs> Sui!
Ja.
We burger flip him L2. I'm fine. I am pro. Co grasz? Jakie są te?
Glasia?
Czym jest gra? To jest to?
No. No to Hexflash to zagraj. Demata. Cooldowny.
To?
No, cooldowny.
Co tu drugie? Tak?
Weź sobie, no tak jest, nie, nie bierz cooldownów. Ja gram dwa razy adaptive zazwyczaj.
Dobra.
No.
No i co tutaj?
Nie, tak jest git.
Tak?
No.
No dobra. Jakiego skinka? Kurwa, nie ma za dużo.
No kurwa, masz jednego.
Dobra, nie ma za dużo. Dobra, co kupuję? Te czy te?
O, da. Ej, jebnij warda szybko. A, nie zdążysz już, ja pierdolę. Ogólnie fajnie jest zostawić sobie warda level 1, żeby zaczynać czerwonym.
Ale to ja mogę kliknąć B i po prostu zmienić.
No możesz. Trochę późno, bo jeszcze jest git.
Nie, dobra, to nie, to nie.
Nie, o nie, no kurwa! Czemu kancelujesz?
No, mówili, żeby tego jednak nie robić.
No i zajebiście, nie mają exhausta.
A my nie mamy itemów na dżungli, to dobrze?
O kurwa, ty!
Items.
<laughs> Ja pierdolę, tragedy.
Dobra, sfleszował. Ja pierdolę. Dobra, poddajmy to już może, co?
O kur... Ja pierdolę, nie. Krzaka chodź.
Ty masz autoataki włączone?
Krzaka chodź.
Czemu to jest takie? Dobra, autoatak.
Nice.
Ty, czemu to jest tak ustawione? O Jezus, nie działa. Kurwa mać, nie działa.
Ja pierdolę.
Dobra, muszę sobie kliknąć chyba dwójkę, co?
Tak, hituj wave jak możesz, żeby mieć pierwszy level 2. Będziecie mieli pierwszy level 2, kontestują.
No kurwa, no czemu on mnie bije?
Już jest okej, możesz podchodzić do krzaka, przyjmij krzaka. To, okej.
O kurwa, z łapy kliknąłem to źle chyba, nie? Ty.
Możesz odwrócić. Wejdź w niego, nice, ignite, auto.
Dobra.
Zabiję raczej.
No ale dlaczego on tak późno egzystuje?
Dobra, nie chce mi się.
No ale no co ci się nie chce?
<laughs> Nie.
Zabijamy, zabijamy.
Jest git.
Dwóch zabijamy.
Po jeden creep masz trójkę.
No i co mam z tym zrobić?
Nic. Kliknij taba. Co mają na dżungli?
Taba?
Taba, no. Belów mają, okej.
No przestań mnie pingować! Ona mnie pinguje, jakbym był wardem, a nie jestem wardem.
Wejdź do krzaka. Okej, nie mają wizji. Możesz szukać Hexflasha ze krzaka. No, no. Okej.
Ajajaj, ale była próba. Spróbowałem. Czekaj, mogę tu kliknąć 3?
Położymy.
Kliknąłem.
Nie hukuj, czekaj na flare, nice. Nice, ładnie, macie go. Auto, auto, auto.
No nie mamy, kurwa, no jak ona tak mało bije?
Chuja nie ma.
Nie da się grać w tę grę.
Ty kurwa, no ale napisał ci kurwa, że trójki potrzebuje, no.
I need level 3 told you. Ale no to ja hukuję, żeby nie zabijać, tylko żeby zhukować. Dobra, ale skup się, skup się, proszę, to jest promo.
Jesteśmy razem sobie. Kurwa, ale nie wygramy tego!
No wygramy to. Jest 5-4, kurwa, tylko ja fiduję. Velvet tu jest. Dobra, spierdalaj.
Nice.
Nie wiem, jak działa ten champion, ale...
Do tyłu, do tyłu. No jest pojebane, no.
Czemu on ma tak dużo resistów?
Dobra, Hex flashuj w kurwy.
No nie mam flesza.
Hex flashuj, no. No ale kurwa nie jest.
Nie, no nie da się. O kurwa, kamera mi zjeżdża, bo tu jest jakiś mouse acceleration. Na pewno to jest jakiś... Dobra, chodź tu, Gepard, my to jeszcze wygramy, no nie poddawaj się.
Ja pierdolę.
To jest tylko 4-1 Draven i...
Ja pierdolę, łeb nie napierdala. Zajebiście Grypcio, kurwa, Marcin, lecimy. Dobra, sytuacja wygląda tak.
Kalistę.
Mutuj każdego, wpisz full mutal, full mutal wpisz.
Full, kurwa, full mute al.
Full, źle napisałeś. Full mute al.
Al.
Dwa l, zajebiście. Riven jest nafidowana w chuj. Jedyna osoba, która zwycięży tą grę, to jest kurwa Riven. Riven widzisz, kurwa, klikając tab, że ma ogar. Musisz zrobić trzy.
Tak, ma ogar. Zmutowałem wszystkich, więc nikt mi już nie pisze, że jestem słaby.
Ogółem nigdy nie staraj się Threshem hookować. Znaczy teraz jest taka pizda, że oni was stompują, nie?
Dobra, to nie hukuję. Dobra, nie hukuję ich nigdy.
Ale ogółem chcesz ogółem grać, zazwyczaj od flya zaczynać.
No dobra, czyli ich nigdy nie hukuję.
No nie no, kurwa, czasami możesz widzieć, nie? Ale hook to jest jedyna presja, jaką posiadasz.
<laughs> Wydaje mi się, że kurwa żadnej presji nie posiadamy.
No, poczekaj, on flash play, nice, nice, ignite, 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 ignite. Autos, autos.
No kliknąłem!
O.
No zabij!
<clears throat> Ogółem widzisz, jak taki autoataczek od Kalisty się poświetla? Wtedy ty mocniej bijesz, nie?
Nice, piona.
Zajebiście, kurwa, mamy to.
Dobra, but. But? Ty mi musisz mówić. Na odcinku kurwa Fnatic był tak, że ty mi mówisz, co mam kupować, a ty mi kurwa nie mówisz, co mam kupować i przegrywam.
Kontrolę kup, kontrolę kup, kontrolę.
Kontrolę? Dwa?
Dwa, no.
No ale LS mówi, że dwa to jest wydatek niepotrzebny pieniędzy.
Nie, no ale it's fine.
Jak kurwa it's fine? It's fine, kurwa. 0-3 jestem, kurwa, it's fine.
To masz co wardować, żeby dwa kupować?
No właśnie, kurwa. A ty masz co wardować w tych relegacjach?
Nie no. No zobaczymy.
Będziesz miał co wardować?
Idź do tego krzaczka.
Tego?
Zobaczy... No, może będzie intował. Okej, jak chcesz. O kur... Nice, nice. Flay, flay do nich. Autos, kurwa. A Kalista, ty kurwa jebana!
No ale musisz skoczyć! Że weź mnie do siebie! Do brzuszka!
Autos, nice, macie to.
Do brzuszka mnie weź!
RK, RK, RK.
No ale weź mnie do brzuszka!
Hook, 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 masz. Nice, nice, jest fine, jest fine, nie, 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 jest git, nie panikuj.
Meanwhile.
Zabijam, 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 zabijam!
Pięć AP. Nie, nie zabijesz, nie, nie zabijesz, nie zabijesz, nie zabijesz, dopuszuj wave'a, dopuszuj wave'a, no kurwa pelów jest, no. Kurwa, dawaj flay do tyłu, RK, hook, hook, hook. Many nie masz.
Many nie ma, no mana, mana, no mana, no mana, no mana, many, many, nie ma, many, nie ma, many, nie ma!
Nie, coś kurwa, jakie jedno zabójstwo to będzie.
No ale ja...
Nie możesz być podniecony, to jest złe.
Okej, co kupić? Nic nie kupić chyba, co? A po chuj mi to, Minion Dematerializer.
Kurwa no. No kurwa ciężko jak się wypierdalasz, to cooldown.
A mogę go kurwa zdematerializować? <laughs> Wypierdolę go z mapy.
Wypierdalaj go.
Ty, on tu w ogóle... Nie, on mnie zabije.
No zabijecie.
Nie, dlaczego on tyle bije? Dlaczego my nie dostaliśmy Dravena w tym drafcie, kurwa?
Według ciebie problemem tej gry jest to, że oni mają Dravena, a ty nie, tak?
Jeżeli mój AD carry pokazuje, że chce Dravena i nie dostaje Dravena, no to to jest automat. Jeszcze Singed tak potem pokazał.
Znaczy ty pokazujesz, że ci się kurwa grać nie chce.
No ale to z Riven, to ja może posupportuję Riven. Patrz, mam <laughs> mój AD carry ma 50 CS-ów mniej. Czaisz?
To jego wina?
No, a moja wina?
No kurwa, trochę tak.
Chyba nie, kurwa, chyba trochę nie.
Riven do bota, postaraj się jakąś wizję zrobić ten Riven.
Patrz, patrz, mogę to wziąć?
Tylko uważać na nie chodzić, możesz raczej.
To biorę. No ale co, czemu mówisz, że mogę, jak nie mogę?
No skąd mam kurwa wiecie, nie widzę co się dzieje, weź jebniesz to, jest fajnie. Dobra, nie żyjesz. Dobra, chuj, kurwa, nie wiem. Co wchodzisz kurwa do lasu sam kurwa i nie wiem czego szukasz kurwa grzybów?
No ale, no pytam się, czy mogę to wziąć, a ty mówisz, możesz. No to biorę. Jestem taką małpą w klatce, małpa w zoo. Mówisz, że biorę, to biorę. Mówisz, że idę, to idę.
No dobra.
Musisz mną pilotować, dobrze mną pilotować. Pa, złapałem. <gasps> Dobra.
Nice, czekaj, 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 teraz jebnij, teraz jebnij, teraz jebnij. Okej, nice.
A, jest flashował. Bard tego rzucę i B kliknę sobie.
Nie żyje, nie żyje i tak.
Dobra?
Mhm, nice. Możesz warda na środku mi da. Warda na środku mi da, postaw piąteczka, piąteczka, piąteczka.
Dobra, dam, kliknę, kliknę.
Dobra, nice. Git. 0,7 masz.
<laughs> <laughs>
Kurwa, kiedy?
No ale 7 asyst też mam, nie?
Patrz, co się dzieje na midzie, Draven przyjmie do za darmo. No ale na chuj ty...
Ale po co mi? Ja idę pomóc Warionowi.
Ale Garen rundownuje, kurwa. Wyjebane w niego mniej.
Z Warion?
No, patrz na midzie, kurwa, no Riven chce szukać tam.
Pa! Podanie!
Na midzie tracicie tier 1, kurwa, się wypierdalają. Ty kurwa, nie wiem, co robisz.
No pa, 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 pa.
No.
Zabity kill i wracam sobie na mida.
No.
A mida i tak byśmy oddali.
A co mówiliśmy wcześniej, że kto wykieruje tę grę?
No Riven.
No. To czemu nie grasz dla Riven, tylko Rek'Sai, żeby zdobyć?
No bo Riven zaczęła trollować.
No nie podchodź. Nie, co ty robisz?
Czemu on tyle mnie bije? Co mam zrobić?
Nie wiem, potkę napijcie.
Cofnę się chyba, co?
Mocno w niego zainicjować, mocno, mocna inicjacja.
Co znaczy mocno? Nie mam flesza, żeby...
No właśnie, dlatego musisz przeczekać i bronić się do tego momentu. Ale masz Riven, masz Rek'Sai, masz Akali, jakby te herosy wejdą na niego, nie?
Ale ja się bronię. Ty, pa, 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 pa!
No.
Mamy, mamy, mamy!
Macie Herolda ładnie.
Dodżyk?
Lanterną rzuć, lanterną rzuć. I nice. Flay.
Wypierdalaj. Nie, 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 no czemu ona tam biegnie? Le, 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 lo.
On się wypierdoli raczej.
No ale spokojnie, to jest do wygrania, my w lejcie jesteśmy silniejsi, nie?
Shorella pomoże z engage'em? Tak, mi się wydaje, że z Riven zawsze da się wygrać. Wiesz co? O, nice.
O!
Widzisz, i on wchodzi. Te flash flay.
Nie, nie mam flesza. Mam flesza, mam flesza, mam flesza.
Miałeś już. Ale już nic nie zrobisz.
Żartowałem. Ty? Gdzie? Tu! Tu!
Flash, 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 flash przez ścianę, flay?
Tu! Tu!
Jest fine. Nie wiem czego, zabijecie go raczej. Ale kurwa i wyjebałeś prawego.
To jest ten moment, gdzie my kombakujemy, tak?
Nie, no, w sensie...
Jak nie?
Nie, no wpierdalajcie to.
Dlaczego? Jak <laughs> przecież mówiłeś, że jak Riven zdobędzie fragi, to to wykieruje.
No tak, ale kurwa...
No i zobacz, są fragi. Ale mógłbyś przestać mieć wyjebane?
<laughs> Ale ja nie mam.
No, wyglądasz, jakbyś miał.
Słuchaj, kurwa, co mówię teraz.
A wardy, nie mówisz mi w ogóle, co mam z wardami robić.
No bo właśnie o to chodzi, że kurwa nie wiesz, po co chcesz grać nawet.
A że nie wiem, po co grać?
No ty nie wiesz, po co chcesz grać, ty nie myślisz.
No ja wiem, po co chcę grać, pod wygraną, kurwa.
No nie, no ty se kurwa biegasz i masz wyjebane, co się dzieje. Musisz mieć plan na grę, kurwa.
No mam plan, zabić ich wszystkich.
No zabić ich wszystkich. I jak chcesz zabić ich wszystkich?
No. No chcę podejść, zwardować, chcę zhukować, pierdolnąć z autoataka. No jakoś chcę ich kurwa zabić, no jaki to jest problem?
I co?
To? Ty, ja tu warduję, a nie powinienem chyba, co?
No nie, no jakby...
No ale czemu mi nie mówisz, że ja tam nie mogę podejść? Czemu mi nie mówisz? Ty powinieneś mi powiedzieć, nie idź tam, zabiją cię. Ale nie powiedziałeś.
To nie ma sensu, Marcin.
Jak nie ma sensu? No kurwa, no wstań i mi pomóż.
Nie ma sensu.
Co mam?
Mówię ci, Soul się zbliża.
Co, jaki item?
Mówię ci, Kindle Gema sobie kup. Mówię ci, Soul się zbliża. Zróbmy sobie wizję na bocie, kontrolujmy tą bot rzekę. To ty nie, Face czekuje kurwa na Shora.
Ale no bo tam mój team poszedł. To ja mam grać z teamem, tak?
No nie,
Przecież to jest gra 5 na 5. Nie gram z NPC-tami.
to czemu przed chwilą go wyzywałeś?
Czemu wyzywałem?
No. Powiedziałeś, jaka lista to...
No bo to jest też element gry.
Patrz, czemu to jakieś voidlingi są kurwa pojebane?
Nie wiem, to jest Lantern Lengo. Chuj, nie żyjesz.
Dobra, nie da się grać w tę grę, nie da się, nie da się.
Dobra, FF, dzięki. Co jemy?
I ty od razu wolisz się z Anią popisać, jak kurwa mnie pocoachować. No przysięgam. No Ania kurwa nie wygra za ciebie mi gierki, tak?
No nie.
Ania nie jest tu potrzebna do rozgrywki.
No nie jest Ania potrzebna.
Patrz, huczek.
Ania w ogóle nie jest potrzebna.
Tu. No i wjebałem.
O, Demotet, kurwa, Platyna 2.
Platyna druga, 14 winów, 28 luzów.
No kurwa,
Ujawniamy rangę Grypcia.
O, delay <laughs> this game.
o kurwa chęci. <laughs> Ale...
A ja pod niego grałem.
A temu honora, kurwa, dałeś, a on kurwa tak.
Honora mu dałem, no.
Co możemy wyciągnąć z tej gierki, nie? Bo ogółem zasada jest taka, że z przegranych gierek najwięcej się wyciąga.
Możemy... Powiem tak, bardzo słabo coach powiedział mi, jak rozgrywać early game.
Nie no, nie, przepraszam.
Nie zmienia to faktu, że powinienem wiedzieć, jak się rozgrywa early game.
Early game to kurwa sam jakby se prowadziłeś, kurwa nie... Kurwa hukuję, patrz, jak popiska taka, patrz jaki zajebisty jest ten flash play, kurwa, uuu. Nie, ale próbować ze sensem, wariacie.
A mam nie próbować? No a to nie było sensu? Był sens.
To nie było sensu, nie? No nie wiem, ale słuchaj, wariacie, dostawałeś kurwa tyle hitów za darmo na początku, bez żadnego...
No ale to nie jest moja wina.
Oczywiście, że jest twoja.
No to jest...
Co, chcesz kurwa wodę obejrzeć? Teraz tu włączymy kamerę i kurwa obejrzymy to wszystko.
Chyba też tak to mi się nie chce.
<laughs>
Dobra, dziękuję za coaching.
Dzięki, wariacie.
Udało się. Udało się dograć tę grę.
Dzięki za...
Było ciężko, ale się udało.